Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, Państwo prosiliście o spotkanie w tym roku jeszcze dotyczące osiedla znajdującego się przy ulicach Robotniczej i Widok. To jest osiedle, przy którym głównie znajdują się budynki należące do gminy Starachowice, budynki socjalne i komunalne. I zostało kilka tematów zaproponowanych w programie spotkania, a ponieważ ten program wiąże się też z planem, jaki mamy w stosunku do osiedla Robotnicza i Widok w najbliższych latach, to poprosiłem na to spotkanie do udziału zarówno przedstawicieli Policji, Straży Miejskiej, pana przewodniczącego Rady Miejskiej Włodzimierza Orkisza, moich zastępców Jerzego Miśkiewicza, Ewę Skibę, e, pracowników Urzędu Miejskiego, pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, którzy też za to osiedle odpowiadają, e, dlatego że w najbliższych latach, aplikując o środki na rewitalizację tego terenu, mamy nadzieję na prawdziwą rewitalizację społeczną też tego osiedla, a projekt będzie dotyczył nie tylko ulic Robotnicza Widok, ale również otoczenia Starachowickiego Centrum Kultury, Parku Miejskiego, Pałacyku znajdującego się przy ulicy Konstytucji trzeciego Maja i współpracy pomiędzy przedsiębiorcami, organizacjami pozarządowymi, a państwem jako mieszkańcami tego osiedla, bo to tak naprawdę daje nam możliwość mówienia o prawdziwej rewitalizacji tego osiedla.
To było już pismo do mnie do
Nie tylko tej wizerunkowej, wizualnej w postaci zmodernizowanych budynków, ale również społecznej. Jako jedyna gmina w województwie świętokrzyskim dostaliśmy się do takiego programu Modelowa Rewitalizacja Miast. Ten program, jeśli znajdziemy się w pierwszej dwudziestce w kraju, da nam możliwość dostania środków na przygotowanie dokumentacji technicznej, audytów energetycznych dla budynków, o które będziemy chcieli aplikować przy okazji rewitalizacji. Czyli budynków znajdujących się na Robotniczej, na Widoku, wnętrz Starachowickiego Centrum Kultury, terenu przed Starachowickim Centrum Kultury, Parku Miejskiego i pałacyku, które, o którym wspomniałem. To jest ta kwestia przyszłości, która jednak toczy się każdego dnia u nas, bo pracownicy referatu pozyskiwania funduszy zewnętrznych jako jedyni w województwie uczestniczą w spotkaniach i konsultacjach dotyczących tego projektu, bo są wytypowani jako jedyni w województwie i później będą też szkolili przedstawicieli wszystkich ponad setki gmin z terenu województwa świętokrzyskiego w zakresie rewitalizacji, więc tu jesteśmy wyróżnieni i ten nasz projekt został wysoko oceniony, bo jako jedyni w województwie się do tego programu zakwalifikowaliśmy.
Z nami na sali jest pani Aneta Następna-Kmieć, proszę się pokazać, która bezpośrednio przygotowuje projekt, który jest niesamowicie żmudny, niesamowicie wymagający, dlatego że trzeba zrobić tą siatkę heksagonalną, gdzie pani Aneta występuje zarówno do policji, jak i do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, jak i do wszystkich innych instytucji, gdzie państwo będziecie musieli przygotować naprawdę bardzo dużo różnych danych dotyczących i ilości osób, które pobierają zasiłek taki, i inny zasiłek, i świadczenie, następnie na temat zaległości. No, bardzo dużo różnych danych jest potrzebnych do tego, żeby przeprowadzić później proces rewitalizacji i żeby dostać na to środki zewnętrzne, więc to będzie wymagało ogromnej pracy i ona już jest wykonywana. Na razie tu w tym referacie, ale później się to przełoży też na instytucje, które mamy obecne na sali. I tu w przyszłym roku, na samym początku, bo mam nadzieję, że już w styczniu, uda nam się zorganizować spotkanie w godzinach popołudniowych, gdzie zaprosimy jeszcze większą grupę mieszkańców, dlatego że ten projekt od samego początku będzie musiał być poprzedzony konsultacjami społecznymi z bezpośrednio zainteresowanymi osobami, czyli przedstawicielami tych miejsc, o których wspomniałem. To dzisiejsze spotkanie ma charakter tylko i wyłącznie informacyjny, bo, bo, bo tak, o taki Państwo prosiliście, ale mówię, że będziemy dalej kontynuowali jako konsultacje społeczne w przyszłym roku te zagadnienie. To tyle, jeśli chodzi o rewitalizację. Co się z tym wiąże? To jest to, że aplikując o te środki, my nie będziemy wykonywali żadnych większych remontów w tych budynkach, dlatego że później, po tym jak dostajemy środki, mamy takie sytuacje, że musimy wszystkie prace wykonywać zgodnie z obowiązującymi normami na daną chwilę. Jaką sytuację mamy na przykład w naszych szkołach podstawowych czy gimnazjach, jeśli robimy teraz termomodernizację? Mamy wymienione okna na przykład pięć lat temu w szkole, które w tej chwili nie spełniają aktualnych wymagań. I okna, które z zewnątrz wyglądają dobrze, w środku wyglądają dobrze, naprawdę, no nie można mieć do nich żadnych zastrzeżeń. Okazuje się, że audyt energetyczny mówi, że trzeba je wymienić. Więc nie chcemy takich sytuacji u Państwa na osiedlu, gdzie zrobimy jakąś pracę, po czym po dwóch latach czy trzech będzie taka konieczność, że będzie trzeba to wszystko wyrzucić i od nowa montować nowe urządzenie i płacić za to jeszcze raz. Więc y, tylko i wyłącznie takie remonty, które są konieczne, gdzie y, zagrażają one zdrowiu i życiu, gdzie się zawali podłoga, gdzie jest jakieś inne zagrożenie, będą wykonywane przez referat lokalowy. Na przyszły rok jest około pięćset tysięcy złotych na całe miasto, na wszystkie nasze budynki i lokale komunalne i socjalne przewidziane na remonty.
I to będzie w przyszłym roku wykonywane. Mamy na sali chyba też przedstawiciela firmy, która będzie sprzątała osiedle w najbliższym roku. Pan, panie Marcinie, później przedstawi, która firma, czy pan, panie Januszu, która firma wygrała przetarg i z którą będziecie państwo współpracowali. Mam nadzieję, że do tej współpracy też zostaną zaproszeni mieszkańcy, bo w późniejszym etapie rewitalizacji państwa udział będzie niezbędny do tego, żeby ten projekt nam się powiódł. Nie może być tak, że Urząd Miejski będzie wzywany do tego, żeby posprzątać wokół bloku, czy będzie wzywany do tego, żeby e, jakoś tam e, pomóc, tylko sami mieszkańcy muszą się zaangażować i zadbać o miejsce, w którym mieszkają. I tu e, też będzie niezbędna ta rola tej komórki, która będzie to nadzorowała, w wybraniu takich społecznych aktywistów, których zresztą tu widzę na sali, e, bo państwo akurat, którzy się pojawiliście, to są osoby, które się angażują, które się interesują, więc od państwa trochę też będzie się ten proces zaczynał, tak? Ale chodzi o to, że państwo i za państwa pośrednictwem do tego procesu będziemy musieli wciągnąć jak największą grupę osób, które mieszkają na tym osiedlu, po to, by nam się ten projekt wspólnie powiódł. E, dalej, jeśli chodzi o poprawę bezpieczeństwa, to ten monitoring również przy, przy przeprowadzaniu rewitalizacji myślę, że będzie mógł być zrealizowany, bo wtedy to będzie kompleksowy projekt dotyczący całego osiedla i wtedy łatwiej będzie nam uzyskać środki. Na sam monitoring teraz, który byśmy zrealizowali w ciągu dwóch lat, no środków nie dostaniemy, więc nie będziemy się na to kusić, ale w ramach rewitalizacji ten postulat, który Państwo zgłaszaliście o monitoring, jest jak najbardziej zasadny i myślę, że, że warto to zrobić. Jeśli chodzi o miejsca wypoczynku, to myślę, że dla dzieci plac, który został oddany przy e, ulicy Zakładowej i plac, który będzie zrobiony przy szkole podstawowej e, na osiedlu Orłowo, będzie w zupełności wystarczający. Warto się tylko pokusić o to, żeby go dalej rozbudowywać, ulepszać, no i żeby dbać o to, żeby tam było czysto, estetycznie i bezpiecznie. I mam nadzieję, że mieszkańcy również w tym nam pomogą. Kolejny temat naszego dzisiejszego spotkania, który Państwo zaproponowaliście, to jest możliwość odpracowywania zaległości finansowych. Takie, taką możliwość stworzyłem. Zarządzenie, które podpisałem, weszło w życie. Już zgłaszają się pierwsze osoby, które mają zaległości w stosunku do gminy Starachowice za mieszkania socjalne bądź komunalne za czynsz. I te zaległości można odpracowywać. Zgłosić się do Biura Obsługi Mieszkańców bądź ściągnąć wniosek ze strony internetowej Urzędu Miejskiego. Pracownicy referatu lokalowego pomogą wypełnić ten wniosek. Oni wejdą w kontakt już z referatem finansowym, który wszystkie dane posiada i będzie można W oparciu o ten wniosek go złożyć i starać się o to, żeby taką możliwość odpracowania zaległości czynszowych uzyskać. To odpracowywanie może być we wszelakich formach, ale myślę, że taką najlepszą i najwięcej wartości dodającą dla naszego otoczenia to jest po prostu sprzątanie tych terenów, które gmina Starachowice posiada, a jest ich naprawdę bardzo dużo, więc można się tu wykazać bądź w inny sposób. Tam jest cały katalog tych usług, które można świadczyć na rzecz gminy Starachowice i e, bodajże stawka jest dziesięć złotych za godzinę. E, ten dług sobie w stosunku do gminy zmniejszać. Odchodzimy od umarzania zaległości czynszowych. Nie ma już e, takiej sytuacji, że ktoś miał sześćdziesiąt tysięcy długu, trzydzieści tysięcy e, odsetek i że my umarzamy. Raczej już e, nie umarzamy. Możemy rozukładać na raty. Jeśli ktoś się naprawdę będzie starał, to możemy coś takiego robić, ale takich prezentów w postaci tego, żeby ktoś miał sto tysięcy zaległości i my umarzamy, już nie będzie. I jeśli widzimy, że ktoś naprawdę wykazuje wolę współpracy, naprawdę się stara, to wtedy możemy porozmawiać na przykład o umorzeniu częściowym zaległości, no ale w momencie, kiedy taką poprawę widać, nie tylko może w płaceniu, bo cóż z tego, że ktoś zacznie płacić, jak zacznie płacić z zasiłku, który M O P S przyzna jako dodatek mieszkaniowy, to jest i tak jedna i ta sama kasa, kasa gminy. Więc przekładamy z jednej kieszeni do drugiej kieszeni pieniądze, bo mam takie przypadki, kiedy ktoś przychodzi i mówi, że tam ma pięćdziesiąt tysięcy zaległości, ale już płaci. Mówię, no to cieszę się, że pan płaci. Ale dlaczego pan nie płacił wcześniej? No bo wcześniej nie miałem tego dodatku. No teraz mam. No to y, dzięki dodatkowi, który i tak z kasy gminy y, do nas wchodzi, no to jak ja sobie do jednej do kieszeni, do drugiej przełożę, to jakoś tam nie przybędzie. I, y, i po prostu to do tych osób musi raz na zawsze trafić, że, że to w inny sposób można sobie pomóc i można też innym pomóc, bo, bo ten program odpracowania zaległości czynszowych działa w niektórych miastach, sprawdza się, no i u nas mam nadzieję, że też zacznie dobrze funkcjonować i wszystkich tych, którzy są zainteresowani, serdecznie zapraszam do Urzędu Miejskiego i do skorzystania z takiej możliwości. Czekam na Państwa pytania. Panie Michale.
Panie prezydencie, dzień dobry. Na początku to chciałbym bardzo podziękować. Myślę, że nie wszyscy tutaj dzisiaj mogli przybyć.
Okres przedświąteczny, rozumiemy.
Jest różnie. Bardzo dziękuję panu Włodkowi Orkiszowi przede wszystkim, bo to jest, szanowni państwo, nie zdajecie sobie wszyscy sprawy z tego, ile pan Włodek robi.
Mam nadzieję, że medal przyjaciela osiedla Robotnicza i Widok pan Włodzimierz Orpyś kiedyś dostanie.
Tak.
Natomiast, szanowni państwo, no, tutaj ja prosiłem właśnie również, bardzo dla mnie ważne jest w tym dwa tysiące szesnastym roku, panie prezydencie, żeby uporządkować wszystki, cały ten teren i widoki robotniczą. W tym roku, szanowni państwo, dzięki pomocy pana Włodka Orkisza, bo to jest bardzo ważne, który i finansowo się z własnej kieszeni dołożył, zrobiliśmy bardzo wiele. Ja, panie prezydencie, pamiętam doskonale dwudziestego czwartego czerwca, kiedy wróciłem do Starachowic i trawa była większa ode mnie, a śmieci się walały, kosze były poprzepełniane. Zupełnie inna jest sytuacja. Jest zrobiona tutaj Marysia, która y, siedzi niżej, kosą, kosą, kobieta, która ma już swoje lata, zasuwała kosą, wielu mieszkańców się w to zaangażowało, jest posprzątane, jest porządek i panie prezydencie, ja nie odpuszczam, wie pan, że ja nie odpuszczam. Jak to pani Kamila Sprzączka mówi, jak mnie drzwiami wyganiają, to oknem wchodzę, więc...
Potwierdzam.
Więc ja bardzo proszę, panie prezydencie, o zabezpieczenie tych środków finansowych w dwa tysiące szesnastym roku, abyśmy naprawdę już to, co przez dziesięć lat było niezrobione, gdzie no pana urzędnicy, no pan jeszcze nie był wtedy prezydentem, cały czas twierdzili, że teren jest prywatny, to nie z miasta, z panią Teresą Tyczyńską, nieocenioną panią i bardzo dziękujemy.
Taki ktoś dobry jest.
Usiedliśmy i okazało się, szanowni państwo, że nie jest żaden teren prywatny i nigdy nie był, tylko zawsze należał do miasta.
Nie musieliśmy robić, siekierą.
Zrobiliśmy to, jest jeszcze ogrom pracy, panie prezydencie. Bo musicie wszyscy sobie zdać sprawę z tego, że jak nas widzą, tak nas piszą. Jak będzie bałagan, no to niestety i prezydent nie do, dołoży do tego. Radni, nie, nie wszyscy, a mamy jednego radnego, szanowni państwo, który jest bardzo nieprzychylny. Znaczy nie pan Włodek, broń Boże. <laughs>
Myślałem, że przychylny pan powie, to zaskoczenie.
Pan Włodek zawsze był przychylny, ale no, tak się zdarza i taka jest prawda. Tutaj jeżeli chodzi o to odpracowanie zaległości czynszowych, chciałbym, żeby wszyscy sobie zdawali sprawę, bo tutaj dziesiątego było spotkanie z panem prezydentem podsumowujące ten rok. Yy, Wiele osób mówi, a co mi Materek może zrobić, jak on mnie zmusi? Szanowni państwo, nie, Materek nikogo nie będzie zmuszał. Ale tutaj jest pan Krzysiu Dróżdż, który doskonale wie i pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej nie muszą brać z mopsu.
Tam się chyba przyjmie.
Nie chcesz, nie chcesz odpracowywać? Nie, z mopsu też nie dostaniesz, bo nie może być tak jak do tej pory, szanowni państwo, że y, pracownik socjalny przychodzi tylko po to, żeby dać pieniądze, żeby ktoś później taksówkami jeździł i, i pił.
Nie dostaniesz.
Bo naprawdę, no zróbmy coś fajnego, posprzątajmy, prezydent pomoże, ale jest też, szanowni państwo, i teraz muszę to o tym powiedzieć.
Zaangażowaliśmy, mówiłem o panu.
Sytuacja z tego roku, pan Włodek tutaj wie najlepiej, gdzie sprzątaliśmy, a przez kilka, no miesiąc, dwa, trzy nie miał kto tego zabrać.
Nie, nie wszyscy.
Teraz jest przedstawiciel firmy?
Prosiliśmy tylko o pomoc.
Pana Malickiego? Nie ma. Ale y, firma pana Malickiego wygrała teraz przetarg na od pierwszego stycznia na
Ale dopiero od pierwszego stycznia.
Tak, panie prezydencie.
sprzątanie tych terenów, więc będzie musiał referat lokalowy egzekwować e, szybkie reagowanie i odbieranie wszystkich tych odpadów, które będą przy okazji sprzątania czy jakichś innych prac przygotowywane.
Żeby to po prostu tak. Bo nam się, panie prezydencie, to udało i naprawdę jest porządek. Pani Teresa Tyczyńska to wie doskonale, ile tam pracy było włożone.
Słuchajcie Państwo, to nie jest tak, że referat lokalowy nie jest w stanie określić potrzeb remontowych. Owszem, jest to wiadomo, ale w ślad za tymi potrzebami oczywiście są potrzebne ogromne środki finansowe. Jest to substancja mieszkaniowa około stuletnia, więc wszystko po kolei, począwszy od dachów, a jest to eternit. Wiemy, że eternitu aktualnie już się nie produkuje, więc lada moment rzeczywiście budynek po budynku będzie tak przeciekał, że nie będziemy mieli środków finansowych, żeby generalnie wymieniać te dachy, prawda? Dalej, stropy są do naprawy. Tak jak tutaj pan Szyposzyński wspomniał, to, że niektórzy nie dbają o mieszkania, a są tacy, no przeciekają te stropy, to powoduje no, całkowite zniszczenie, w konsekwencji wymianę elementów konstrukcyjnych stropu, czyli belek stropowych, bo mieliśmy takie remonty. To są już kosztowne remonty. Owszem, posadzki, stolarka budowlana, nie tylko okna, ale i drzwi. Oczywiście drzwi zewnętrzne. Ale to też są środki duże i, i, i stolarka, na przykład sztuka stolarki y, drzwiowej zewnętrznej to jest około trzech tysięcy. A naprawianie, naprawianie y, drzwi, no to są takie, y, to tylko zabezpieczające roboty. Jest y, wiadomo, że dewastacja y, duża. Robotnicza trzy już mieliśmy zgłoszenie, y, że uszkodzone są drzwi. Jest to co prawda wspólnota mieszkaniowa, ale gmina we wspólnotach ma udziału ponad dziewięćdziesiąt procent, czyli niejako y, finansuje te roboty, tą dewastację też we wspólnotach. Także prośba tutaj o zrozumienie i no jednocześnie dbanie o to, żeby tych środków finansowych jednak było więcej, bo naprawdę nie jest to nasza niechęć do pracy, tylko no przekazanie tutaj właściwych środków finansowych.
Ja byłem, przepraszam, ja byłem pa- u pani ostatnio o te drzwi, żeby założyć samozamykacz do klatki. I do tej pory nikt nie przyszedł. Nawet głupią sprężynę tam założyć, żeby się te drzwi zamykały.
Ale jeżeli te zawiasy tak naprawdę nie trzymają już skrzydła,
Głupią sprężynę to jest, proszę panią, to, ale tam to jest koszt, niech mi pani da taką sprężynę, ja sam sobie ją założę.
Albo samozamykacz.
No, albo sam,
Tak jak
To chodzi
ja sam sobie założę tą
nocą technologię.
właśnie o takie drobne szczegóły, właśnie o takie drobne szczegóły.
sprężynę, no do klatki.
Mówię, schody w szóstce to niedługo do tragedii dojdzie do piwnicy.
No, o takie drobne szczegóły.
Są takie dziury w starych tych schodach.
Brama.
Szybkę wstawić, niekoniecznie całe okno.
będziemy stopniowo i te drobne sprawy
Przecież tam można tylko szybę wstawić.
Szyby nie było, to wstawiłem sam szybę w
wykonywać.
Już nie wiem.
klatce.
Dojdzie do tragedii, to wtedy się
I to nawet im nie chodzi o to.
Nie są znowu
Ale
bardzo ciężko.
koszty.
słuchajcie Państwo, jeżeli skrzydło drzwiowe jest tak słabe, że Te zawiasy nie trzymają. No więc ono jest już ruchome w
Tu chodzi właśnie o to, remontowane, zamiast remontowane, mm, powinny być remontowane części wspólne, czyli klatki schodowe. Cały czas pieniądze szły y, w remontowanie lokali.
Bo gmina od dwa tysiące siódmego roku zarządza i generalnie potrzeby w mieszkaniach były tak duże, że te pieniądze były scedowane na mieszkania. Dopiero teraz stopniowo przechodzimy na części wspólne, aczkolwiek wciąż jest niedosyt potrzeb w mieszkaniach. Każdy z Was chciałby żyć pod względem technicznym, żeby te mieszkania były bezpieczne przede wszystkim, prawda?
Proszę Państwa, po nowym roku, myślę, że pod koniec stycznia, yy, tak.
A ja jeszcze chciałam zapytać, przepraszam, a o wykupy mieszkania, czy od kiedy będzie możliwość wykupienia na
O,
Czy w ogóle będzie?
ulicy Widok?
yy, szczerze, to już, już przygotowałem taką uchwałę, ale ze względu na to, że przygotowujemy się do tej rewitalizacji, ze względu na to, że będziemy chcieli aplikować o środki, yy, to na razie wstrzymaliśmy się z taką decyzją, dlatego że no, chcemy duże środki uzyskać i właśnie dlatego nie będziemy wykonywali niektórych takich rzeczy, bo yy, teraz jak wymienimy, nie wiem, drzwi, no to musimy w stu procentach te drzwi sfinansować ze środków własnych.
Bo była, miała być ustawa.
Jeśli byśmy dostali dofinansowanie, to w przypadku na przykład szkół do i drzwi, i okien mamy osiemdziesiąt procent dofinansowania. Więc zdajcie sobie Państwo sprawę z tego, że wtedy możemy zrobić praktycznie wszystkie e, drzwi we wszystkich budynkach, a nie tylko i wyłącznie w dwóch, trzech, no bo w dwóch, trzech zrobilibyśmy z tych pieniędzy, a w pozostałych znowu będzie to samo. Więc jak e, mamy możliwość aplikować o środki, to musimy tą możliwość wykorzystać. To do zobaczenia.
To dziękujemy.
Dziękuję.